Arnold Maculewicz, kolega, modelarz, który przypomniał polskim modelarzom, że poza modelami na kołach istnieją wodnosamoloty. Zaczęło to się 8 lat temu. Proszę powiedzieć, jaki jesteśmy etapie w tej chwili?
No, rozwijamy się cały czas przede wszystkim. Jesteśmy, tak jak widać na imprezie, w dość dobrym miejscu. Mamy więcej zawodników, uczestników imprezy, niż jesteśmy w stanie technicznie w tym czasie załatwić. Na razie się mieścimy. Myślę, że za rok, dwa, w momencie kiedy włączyły się nam politechniki do współpracy bardzo mocno, pójdziemy o krok dalej.
Z tego co pamiętam, pierwsze zawody było 9 zawodników i jeden model to się oderwał od wody. A dziś?
No nie, nie jeden, trzy przypominam. Trzy mamy nagrania filmowe, a dziś latają wszystkie, latają, nurkują i potem znowu latają, także to jest już zupełnie nie to samo, co było kiedyś.
I tylko zgłoszonych zawodników było 40.
Z haczykiem, 41 czy 2.
Czyli po 8 latach wielki sukces. Czekamy na zapowiedź następnej imprezy i jeszcze większą liczbę modelarzy, którzy się do nas zgłoszą.
Większa, mniejsza, ważne, żeby latali. Wody jest dużo, lotnisk nie trzeba równać, bo woda jest przeważnie zawsze równa, chyba że tak wieje jak dzisiaj, ale nasi modelarze latają w najtrudniejszych warunkach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Mikołaj Pawlicz, wójt gminy Narewka, która nie tylko gości, ale również bardzo mocno wspomaga modelarzy latających z wody. Proszę powiedzieć, jak ta impreza się podoba i skąd ten pomysł?
Znaczy pomysł do nas trafił dzięki państwu Maculewiczom, bo to oni byli tymi, którzy przyjechali z myślą, z ideą. Uznaliśmy, że idea jest fajna, bo zbiornik, który mamy, chyba jest dobrym akwenem do tego typu przedsięwzięć. No i uważamy, że tego typu zawody, tego typu imprezy, które są już od kilku lat organizowane tutaj na terenie Starego Dworu, nad Siemianówką, no są fajną formą promocji, bo mamy ludzi z różnych zakątków Polski, mamy ludzi z zagranicy, a więc poniekąd jesteśmy odkrywani, bo na promocję taką bezpośrednią w budżecie gminy zazwyczaj pieniędzy nie ma. A myślę, ta promocja, nazwijmy to szeptana, jest chyba może czasami bardziej skuteczna niż inna.
Z tego, co wiem ze swojego doświadczenia, szepczemy dobrze o gminie. Są to czwarte zawody na tym terenie, liczymy również na piąte.
Sądzę, że byłoby chyba barbarzyństwem, żeby zaprzepaścić ten dorobek, który już mamy, żeby zaprzepaścić to, co już się stało. I myślę, że te pewne nawyki już mamy wyrobione. Wiemy, kto za to odpowiada.
Czyli w przyszłym roku w weekend Bożego Ciała po raz piąty wodnosamoloty na terenie gminy Narewka na Zalewie Siemianówki.
Jeżeli organizatorzy główni uznają tak, jesteśmy na to otwarci.
My modelarze będziemy naciskać.
Dziękuję i zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję wszystkim, którzy wywalczyli trofea w tych zawodach. Życzę szczęśliwego powrotu do domu i spotkania za rok.